Dzień dobry, dzień dobry, witaj ponownie w kolejnym dniu. Witaj w tę piękną, mam nadzieję, niedzielę, piętnastego lutego. Um, I mamy kolejny cytat przed nami księdza Tischnera. A to ten cytat już czytam, bo ja oczywiście jakby nie, nie pamiętam tego na pamięć, więc sobie tutaj czytam. Um, Wiara to zaufanie, które nie zawsze wszystko rozumie, ale wie, komu ufa. Wiara to zaufanie, które nie zawsze wszystko rozumie, ale wie, komu ufa. Kiedyś napisałam, chyba w książce też mojej to napisałam, o duszy w transformacji, część pierwsza, um, że wiary się nie wie. Bo tak y, podtrzymuję do dzisiaj ten statement, to stwierdzenie, że wiary się nie wie. Y, Ksiądz Tischner też przypomina mi się, jak czytałam y, Wolność człowieka gór, y, zbiór y, jego y, przemówień i, i jego zapisków y, wykonany przez Wojciecha Bonowicza. Wolność człowieka gór, świetna książka, polecam. Tak, razem z moją O duszy w transformacji, część pierwsza, dwie świetne książki. E, także um, no wiary się nie wie. Wiedza jest ograniczona. Bo my ludzie mamy sami swoje ograniczenia, no super nam idzie, zbieramy ekstra wiedzę, cały czas się rozwijamy, to jest ekstra. No, no przecież rozwój jest potrzebny, ale są takie sprawy, gdzie po prostu możesz mieć łeb jak sklep, ale tam jakby już nic więcej nie, nie da się wiedzieć. Są sprawy, gdzie ta wiara nas może często uratować. I myślę, że po to ona nam jest. Żeby nas uratować, żeby nas zbawić. Mm. I nawet jeśli się nie rozumie, to wiemy, wiemy, komu ufamy.